Dzień dobry Państwu. Dzisiaj mamy 21 lutego, co oznacza, że mamy 52 dzień roku. Słońce dzisiaj wzeszło o godzinie 6:38, a zajdzie o godzinie 17. Długość dnia wynosi 10 godzin i 22 minuty. Warto wiedzieć, że dziś imieniny obchodzą Eleonora i Felix. Składamy im serdeczne życzenia zdrowia, szczęścia i wszelkiej pomyślności w dniu ich święta. A teraz przejdziemy do najnowszych informacji z Solca Kujawskiego. W dzisiejszym wydaniu Info Dnia nowy wskaźnik waloryzacji emerytur, spotkanie autorskie w Muzeum Solca, Bydgoszcz innowacje w komunikacji miejskiej, wiadomości z ratusza, sport, a na koniec jak zwykle pogoda. Nowy wskaźnik waloryzacji emerytur. Emerytury i renty ulegną zwiększeniu dzięki nowemu wskaźnikowi waloryzacji. Zgodnie z danymi ogłoszonymi 9 lutego przez Główny Urząd Statystyczny, realny wzrost przeciętnego wynagrodzenia w roku 2023 ma bezpośredni wpływ na obliczanie wskaźnika. W roku 2024 wskaźnik waloryzacji wyniesie 112,12%. Efektem tego od 1 marca 2024 roku najniższa emerytura wzrośnie do 1780 zł i 96 groszy, co oznacza wzrost o 192 zł i 52 grosze. Beneficjenci otrzymujący świadczenia w wysokości 2300 zł mogą spodziewać się wzrostu o 278,76 groszy. Dla emerytur na poziomie 2,5 tysiąca złotych podwyżka wyniesie 303 zł, a dla osób pobierających 3000 zł wzrost wyniesie o 363 zł. Spotkanie autorskie w Muzeum Solca. Muzeum Solca imienia księcia Przemysła zaprasza na wykład doktora habilitowanego Łukasza Mamerta Nadolskiego, który przedstawi swoje najnowsze dzieło Bitwa o Bydgoszcz 20-28 stycznia 1945 roku. Publikacja ta rzuca nowe światło na wydarzenia związane z bitwą o Bydgoszcz, a także szczegółowo opisuje zdarzenia, które miały miejsce w Solcu Kujawskim oraz na terenie gminy w tym okresie. Wykład odbędzie się w środę 28 lutego 2024 roku o godzinie 17 w sali konferencyjnej Muzeum Solca przy ulicy Toruńskiej 8.
Innowacje w komunikacji miejskiej w Bydgoszczy. Miejskie Zakłady Komunikacyjne w Bydgoszczy ogłaszają, że w dniach od 21 do 27 lutego będą prowadzić testy innowacyjnego autobusu elektrycznego marki Solaris Urbino 12 Electric. Testowy pojazd zostanie włączony do eksploatacji na dwóch liniach miejskich, numer 57 i numer 83. Elektryczny autobus wyposażony w centralny silnik elektryczny i baterię o łącznej pojemności 528 kWh może pomieścić blisko 50 pasażerów, z czego 30 na miejscach siedzących. Autobus jest dostosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych z niską podłogą na całej długości oraz dodatkowymi udogodnieniami, takimi jak klimatyzacja, system monitoringu, oświetlenie LED i komfortowe fotele. Należy zaznaczyć, że w fazie testów pojazd nie oferuje możliwości zakupu biletu kartą kredytową. Pasażerowie będą mogli zaopatrzyć się w tradycyjne bilety papierowe u kierowcy. Ponadto autobus nie będzie wyposażony w standardowe dla miejskich pojazdów elementy takie jak miejskie barwy, dostęp do Wi-Fi, zapowiedzi głosowe, tablicę boczną z numerem linii oraz inne informacje przydatne dla pasażerów wewnątrz pojazdu. Rozkład jazdy tym autobusem znajdą Państwo na stronie ZMGK w Bydgoszczy. Wiadomości z ratusza. Dzisiaj miało miejsce inauguracyjne spotkanie mieszkańców osiedli i sołectw naszego miasta w sali konferencyjnej Urzędu Miejskiego. Pierwsza grupa, która wzięła udział w konsultacjach, to mieszkańcy osiedla Leśnego. Kontynuując cykl spotkań, jutro o godzinie 17 zaplanowano zebranie dla sołectwa Przyłubie, które odbędzie się w lokalnej świetlicy w Przyłubiu. Ostrzeżenie InPost przed cyberoszustami. InPost ostrzega przed nową falą cyberoszustw. Oszuści wysyłają SMS-y zachęcające do pobrania fałszywych aplikacji imitujących InPost, aby przejąć dane, zdjęcia i środki finansowe użytkowników. Firma apeluje o czujność i korzystanie wyłącznie z oficjalnej aplikacji InPost Mobile, dostępnej w zaufanych źródłach. Wskazówki dla bezpieczeństwa obejmują unikanie podejrzanych linków i preferowanie pewnych metod wysyłki. W przypadku podejrzeń o atak phishingowy lub próbę wyłudzenia niezbędne jest szybkie powiadomienie InPost oraz informowanie osób starszych i mniej technologicznie zaawansowanych o potencjalnym zagrożeniu. Wydarzenia w SCK. Soleckie Centrum Kultury zaprasza na spotkanie z Anetą Santur, autorką książki Wehikuł czasu – Podróże bliskie i dalekie. Wydarzenie jest częścią warsztatów, które odbywają się w SCK. Na spotkaniu uczestnicy będą mieli okazję nie tylko do zakupu książki po promocyjnej cenie, ale także do zdobycia autografu od autorki. Spotkanie odbędzie się w sali widokowej Soleckiego Centrum Kultury i jest otwarte dla wszystkich zainteresowanych. Wstęp wolny.
Wieczór poezji Rozlewiska Pamięci odbędzie się 1 maja 2024 roku o godzinie 18 w SCK przy ulicy Generała Stefana Roweckiego Grota. Zaprezentowany zostanie bogaty program literacki z udziałem poetów Magdaleny Borkowskiej, Anny Chwatek, Justyny Kubiak, Bogusławy Matusiak, Urszuli Mruk, Grażyny Rochnej-Woźniak, Małgorzaty Siemiątkowskiej, Mileny Tościuk oraz Mirosława Woźniaka. Oprawę muzyczną wieczoru zapewni Marta Orliś wraz z Mateuszem Tomczukiem, który zagra na gitarze. Dodatkowo oprawę fotograficzną przygotuje Danuta Adamczyk. Wydarzenie to jest częścią cyklu Cztery pory roku w poezji organizowane przez Soleckie Centrum Kultury. Sport. Rusza sezon rowerowy w Solcu Kujawskim. UKS Top Solec Kujawski zaprasza na nadchodzące zawody inauguracyjne sezon w kompleksie naturalnych tras rowerowych. Wydarzenie zaplanowano na 23 marca 2024 roku. Start o godzinie 10. Zawodnicy będą mieli możliwość rywalizacji na czas w różnych kategoriach wiekowych. Na uczestników czekają atrakcyjne nagrody, rowerowe niespodzianki oraz medale, a także ciepły poczęstunek po zmaganiach. Zainteresowani mogą dokonać zapisów do 20 marca pod adresem e-mail ukstopsolec.wp.pl. Szczegóły dotyczące regulaminu i przebiegu zawodów dostępne są na profilu Facebook Top Solec. Zachęcamy wszystkich Państwa do wzięcia udziału. I oczywiście na koniec pogoda. Jutro w Solcu Kujawskim prognoza przewiduje umiarkowane temperatury w granicach 7 stopni Celsjusza. Możemy spodziewać się z 30% szansą na opady deszczu z wilgotnością na poziomie 87%. Wiatr będzie wiał z prędkością 19 km na godzinę. Wydaje się, że będzie to stosunkowo łagodny dzień, lecz zaleca się, aby być przygotowanym na możliwe przelotne opady. Proszę Państwa, w dniu dzisiejszym świętujemy również Międzynarodowy Dzień Przewodnika Turystycznego. Z tej okazji zapraszamy do obejrzenia wywiadu z panem Ryszardem Głuszcem, doświadczonym przewodnikiem z Jura Parku. Wywiad dostępny jest w formie materiału wideo na naszym kanale na YouTubie. Z tej wyjątkowej okazji pragniemy również złożyć wszystkim przewodnikom turystycznym najserdeczniejsze życzenia. Do zobaczenia. Piotr Zbojnicki.